Jak wybrać działkę na Mazurach? Część szósta. Podejrzewam, że każdy, kto szukał działki z dostępem do jeziora na Mazurach, spotkał się z sytuacją, że zdjęcia w ogłoszeniu znacząco różniły się od tego, co zobaczył w czasie wizyty na gruncie. W szczególności jeśli chodzi o widok na jezioro. Grunt rzadko bywa równy, znajdują się na nim wzniesienia czy spadki, często zasłaniające taflę wody i dopiero wizja lokalna daje pełen obraz atrakcyjności gruntu. Jak zatem uchronić się przed niepotrzebnymi wyjazdami? Jednym z najprostszych sposobów jest skorzystanie z portalu GeoPortal, ale najlepiej skorzystać z przeglądarki na komputerze. Gdy już zlokalizujesz działkę, kliknij na wybrany jej fragment. Pojawi się wtedy chmurka z dwoma wersami. Wejdź w wers opisany jako W M S, wyznaczanie wysokości. Po przejściu dalej pojawi Ci się wysokość w danym punkcie. W ten sposób możesz przeklikać tak naprawdę cały teren. Jednak to nie koniec. Przecież nadal nie wiesz, czy sąsiednia działka lub okolica nie zasłoni Ci widoku na jezioro. Dlatego w kolejnym kroku zrób to